Brak słów.
Chodź, w takim razie zapytamy się go.
Daj mi spokój.
Wojtek, twój przyjaciel rozsyła o mnie jakieś memy. Możesz mu wytłumaczyć, że się myli?
Co?
No, co? Nie co, tylko powiedz mu, jaka była prawda, bo cały czas rozsyła na mnie jakieś te memy.
Czekaj, czekaj. Co ja mam mu dokładnie powiedzieć?
Chodź. Powiedz mu, że to ty stuknąłeś jego auto, bo on mi nie da spokoju.
Ale przecież to nie ja zrobiłem.
O, widzisz? Kłamczucho.
Słucham?
No, Ania, nie wiem, o co ci chodzi, ale to nie ja zrysowałem jego auto, tylko ty to zrobiłaś.
Nie wierzę. Nie dość, że stuknąłeś jego auto, zwiałeś, zwaliłeś całą winę na mnie, pozwalasz na to, żeby on smarował mnie w necie i jeszcze teraz kłamiesz mi prosto w oczy?
Ania, wiem, że robią o tobie te głupie memy. Jacek faktycznie przesadził, ale nie unoś się na mnie, mówię prawdę.
Przesadził? To ja przesadziłam, kiedy pozwoliłam ci, żebyś załatwił to z nim. Przecież ty mnie okłamałeś.
No, ty uspokój się, ja tu widzę chorobę psychiczną, przynajmniej schizofrenię, wiesz?
Nie odzywaj się, a ty, co z tobą się dzieje?
No nic, mówię przecież prawdę.
Prawdę? Nie wierzę. Ja mam was już obu dość, nie chcę was znać.
No, ona jest chora.
Jacek, wyluzuj. Ej, Ania.
Zrywam z tobą.
Co ty? Zrywasz ze mną przez taką głupią rzecz? No proszę cię.
Zrywam z tobą, bo jesteś tchórzem, bez kręgosłupa i bez charakteru.
Ej, no Ania.
Zostaw mnie!
Luz, luz, spokojnie, spokojnie. Nic się nie stało, to jest wariatka. Na świecie jest dużo innych dziewczyn. Chodź.
Ej, co tu się właśnie stało? Anka zerwała ze mną przez jakąś głupią stłuczkę? Nie, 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 to nie tak miało być. Miało się to wszystko rozejść po kościach, a tu jest taka akcja? Cholera, ale wtopa.
Wszystko mi jedno, co gada Jacek i cała szkoła. Nie interesuje mnie, że uważają, że to ja zarysowałam te auta, ale to, że mój chłopak okazał się tchórzem bez charakteru, no to tego już nie wytrzymam. Jak ja mogłam być taka ślepa?